Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i w dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam 7 sztuczek, które możecie zrobić na skateparku. Będą to sztuczki dla początkujących, także lecimy. Zaczniemy od pierwszej sztuczki, będzie to rok do fejki. Zaprezentuję Wam to właśnie tutaj na... jak to się nazywa?
Quarter.
Zaprezentuję Wam to na małym koterku, możecie to również zrobić na jakimś bęku. Na koterku będzie chyba troszeczkę łatwiej. Sztuczka ta polega na naskoczeniu na górę naszego kwatera i jak już jesteśmy na górze, to musimy odskoczyć do tyłu, potem sobie robimy na spokojnie fejki, także tak właśnie wygląda rok do fejki. Z takich protipów to nie najeżdżajcie sobie zbyt szybko na tego roka, bo po prostu będzie Wam bardzo ciężko go odskoczyć. Także najeżdżajcie sobie raczej na niego powoli. Co do odskoku, nie musicie go robić, ale jeżeli go zrobicie, to będzie Wam troszeczkę łatwiej zrobić wtedy fejki do tyłu, bo będziecie mieli po prostu nieco większą prędkość. Także jeżeli ogarniacie, to możecie śmiało właśnie odskakiwać.
Siemaneczko, jestem Wróbel, pokażę wam, jak się robi, jak się nazywa? Nosebonka, jak się robi nosebonka. Zaczynamy od tego, że najeżdżamy sobie na dowolną przeszkodę. Może być stolik, może być wyjazd skądś, ważne, że jest lądowanie i półka. I nosebonka robimy w taki sposób, że przechylamy się leciutko do przodu i staramy się puknąć przednią oponą o półkę.
To może jakieś protipy. Z jaką prędkością najeżdżamy do tej sztuczki?
Ja zawsze najeżdżam z taką samą prędkością, jakbym leciał hopę, ale no hopę, stolik, jakbym leciał stolik, ale można trochę wolniej, wtedy jest trochę bezpieczniej. Jak nie dolecisz tylnym kołem, nic się nie stanie. Ważne jest, żeby próbować się przełamać.
Ok, czyli wylatujemy, przechylamy się delikatnie do przodu, prostujemy nasze ręce i uderzamy w jakąś półeczkę, a następnie kulimy się do lądowania i jest 10 na 10.
Dokładnie. Dokładnie tak. Pewka!
Dzięki, Orzeł.
Siemano, Natan z tej strony. Nauczę dzisiaj was dwóch sztuczek. Pierwszą sztuczką będzie alley-oop, czyli 270. Można tą sztuczkę wykonać na dużej ilości przeszkód, głównie na jakichś bękach z kątem, piramidach. Nawet można to na RC robić. Sztuczka polega na wyskoczeniu i zrobieniu większej rotacji niż 180 z kątu w kąt. A jeśli chodzi o R-kę, na moim przykładzie wam to powiem, gdy robię rotację w lewo, to lecę z tą R-ką w prawo. Zwykła R-ka wygląda w ten sposób.
Alley-oop wygląda w ten sposób.
No i myślę, że widzicie różnicę.
Różnica jest widoczna.
Nie wiem, czy teraz nie skłamię, ale alley-oop to chyba z angielskiego jest wstążka. Nope. I ogólnie też jest inna nazwa też na tą sztuczkę, że właśnie się mówi, że zrobię wstążkę gdzieś, bo właśnie jak widzieliście przed chwilą Nathan zrobił właśnie taką wstążkę od jednej strony do drugiej strony i tak to wygląda.
Teraz pokażę wam, jak się robi footplanta. Footplanta robi się w taki sposób, że najeżdżamy na profil, zdejmujemy tylną nogę, to jest ważne przy footplancie, tylna noga zostaje zdjęta z pedała, kopiemy tą nogą w profil i odpychamy się wraz z rowerem w drugi kąt, dodajemy rotacji głową i wlatujemy w profil.
No.
I to chyba tyle by było.
Tak, wspomniałeś o tylnej nodze, bo to, co zrobiłeś, to był foot plant.
Tak, dokładnie.
Jakbyśmy robili fast planta, to zdejmowalibyśmy przednią nogę. To w którą stronę robicie w sumie tak, jak wam wygodniej, no nie?
Dokładnie tak. No dokładnie.
Jeżeli czujecie się, że wolicie lewą czy prawą, to robicie tak, jak wolicie. No. No i to tyle, jeśli chodzi o tą sztuczkę. Powiedz mi, gdzie najlepiej robić taką sztuczkę?
Najlepiej na takich załamaniach kątów, jak tutaj na przykład mamy. Dla początkujących mogę też dać takiego protipa, że można spróbować sobie na piramidzie parę razy.
Tak, na piramidzie, jakimś takim bęku, to są takie miejsca, gdzie można śmiało to próbować. Jeżeli nie macie takich rzeczy w waszym mieście, to możecie poszukać jakiegoś podjazdu dla wózków na przykład, czy coś takiego.
No.
Przy schodach często są takie rzeczy, także co?
Dokładnie.
Także nic, tylko próbować.
Dokładnie tak.
Przed momentem Orzeł pokazał wam foot planta, ja wam pokażę fast planta. Różni się o tym, że wykonujecie go waszą przednią nogą. Ja wam pokażę wersję, którą możecie wykonać przez murek. Myślę, że jest to nieco trudniejsza sztuczka, ale umieściłem ją właśnie w tym filmie, bo pierwszy etap tej sztuczki możecie wykonać nawet jeżeli aż tak mocno nie ogarniacie na rowerze. Także wygląda ona w ten sposób. Jak widzicie, po wyskoczeniu zdejmuję moją przednią nogę, czyli w moim wypadku lewą nogę z pedała. Noga opiera się o murek. Pierwsza wersja jest taka, że nie przeskakuję przez cały murek, tylko właśnie tutaj delikatnie z boku tego murku. Staram się utrzymać równowagę na tej właśnie jednej nodze i odskoczyć, wrócić na pedały. Wszystko spoko, wszystko chill. Jeżeli ogarniacie już to, możecie spróbować zrobić to przez cały murek. I tutaj uwaga, nie próbujcie najeżdżać na bardzo dużej prędkości, bo ta prędkość wam nie pomoże. Jeżeli najedziecie na to za szybko, to po prostu nie traficie w ten murek i no po prostu nic wam to nie da, także uważajcie tutaj z prędkością. Chodzi o to, żeby ją mieć w miarę małą, żeby jednak ta wasza noga oparła się o ten murek. To jest bardzo ważne przy tej sztuczce. No i co? No i życzę wam powodzenia.
Kolejną sztuczką, którą ja przygotowałem dla Was, jest disaster. Zaczynając od disastera, robimy go na bękach, na quarterach i w sumie coś, co ma kąt. Sztuczka polega na tym, że robimy 180, przednim kołem jesteśmy na zjeździe, a tylnym kołem jesteśmy na górnej części przeszkody.
Czy na coś trzeba zwrócić uwagę przy wykonywaniu tej sztuczki?
W sumie to nie, bo jest to zwykłe 180 i w tej sztuczce, tak samo jak przy innych, nie trzeba robić pełnej rotacji. Też się nic nie stanie, jak się zrobi troszkę mniej.
Czyli ładujemy 180, lądujemy jednym kołem w profilu, drugim kołem na górze i po prostu odskakujemy w dół i mamy sztuczkę zaliczoną. Ja tak jeszcze bym zwrócił uwagę na to, że macie przy niektórych quarterach takie coś jak coping, no nie? Ten metalowy element i niektóre quartery są po prostu takie bardzo strome i może się zdarzyć tak, że wasza zębatka po prostu przyhaczy od taki coping, także najlepiej będzie, jeżeli sobie przed wykonywaniem po prostu sprawdzicie to. Nathan pokazał wam przed momentem back disastera, ja pokażę wam front disastera do 270. Back disastera widzieliście, że naskakuje się tylnym kołem na przeszkodę i wtedy się odskakuje. My naskoczymy przednim kołem na przeszkodę, troszeczkę z delikatną rotacją w opo. Może nam to przy odskakiwaniu, dlatego odskok to jest po prostu to 270. Wygląda to tak. Do sztuczki nie najeżdżajcie na pewno za szybko. Co tutaj więcej mogę powiedzieć? Zróbcie sobie tak, że naskakujecie na waszą opo stronę, a dopiero potem odskakujecie 270 stopni w waszą regularną stronę, ponieważ będzie to dla was dużo prostsze niż robić regular 90 na górę i potem kręcić się w opo stronę, no to po prostu by było dużo trudniejsze. No i co? No i to tyle ode mnie. I w ten oto sposób kończymy dzisiejszy odcinek z 7 sztuczkami dla początkujących na skateparku. Jeżeli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapę w górę, napisz coś miłego w komentarzu i koniecznie wbijaj do chłopaków w Instagramy, będą one widoczne tutaj w opisie poniżej. A jeżeli podoba Ci się regularność filmów na tym kanale i to, co robimy, to po prostu napisz coś miłego w komentarzu. Czytam Wasze komentarze, dają mi ogromne wsparcie, także będzie super, jeżeli umieścisz taki komentarz poniżej. No i to tyle. My widzimy się już wkrótce i to szybciej niż myślicie. Z fartem.